Idziemy na rozprawę. Idziemy na rozprawę. Teczka jest. Ruszamy. Coś tu zaczyna padać. No. I ruszamy na Litwę. No i wyjeżdżamy ze stacji Szypliszki. Ale teraz mało autek tutaj tankuje. Jak otworzyli ten kawałek Via Baltica. No i muszę wam powiedzieć, że zaraz będę jadł racuszka z jabłkami. <laughs> I co? Jest za 15 siódma, jedziemy do Kowna. Mam dwie palety do zrzucenia, dwie CMR-y, ale w jedno miejsce. Myślałem, że to dwa różne miejsca, dopóki nie zobaczyłem dziś rano adresu. I to jest na ulicy Ozo, a wtedy ja myślałem, że to jest O2O jakieś. I dlatego nie mogłem znaleźć. Jakbyście zauważyli, termosa zapomniałem z domu wziąć, się ogarnąłem, jak już wychodziłem, że kawy nawet w niego nie zrobiłem, ale już mi było szkoda czasu. Zjedziemy sobie w Kownie na dzikusie, przed Kownem. Zrobimy sobie kawusie do kubeczka. Kubeczek został na weekend. W busie trzeba będzie go wyszorować. Jesteśmy na miejscu. Emiratas. Jednak się pomyliłem i to będą dwa punkty rozładunku. A tutaj te skodzianki. Wszystkie takie same. Czop. Szybki rozładunek będzie samemu to. Jakoś to pójdzie. Jakoś to pójdzie. No, jesteśmy w Kedajnach. Poznajecie starą miejscówkę? O, sobie siknę. Chcę mnie się siku już jakiś czas, także sobie zrobię siku. Poznajecie miejscówkę z poprzedniego odcinka? W Kedajnach. Jedziemy teraz się ładować do Texdana tutaj obok. Nie wiem, po co odpaliłem tą mapę. Idziemy zabierać dwie palety. I będziemy ruszać na Kowno. Kurde, dzisiaj jest co robić. Siemano. Kurwa, nie. Witam was we wtorek spod Kauflandu w Ostrowi Mazowieckiej. Kurde. Wczoraj trochę zamuliłem Frana i tak nic nie nagrywałem już od tych Kedajn. To koleżka zadzwonił, to drugi koleżka zadzwonił, to boss nie mógł się dodzwonić, to później z bossem gadałem. I tak doleciałem takim sposobem do domu po 17. Aj kurwa. Muszę te zakupy rozpakować.
Idą, ziewają. Kawę wypić, kurwa, trzeba. Do domu zajechałem dosłownie na pół godziny. Nie no, na godzinę. I powiem wam, że kurwa, włosy sterczą. I ruszyłem na Wrocław, bo na ten. I ruszyłem w trasę, bo jadę do Gostynia. Z Gostynia będę jechał na Plewiska. Mogłem o 6 rano wyjeżdżać. Ale wiecie, spałem sobie tutaj w Ostrowi pod Maxim Barem. No i wstałem o 6. Zaraz będzie 7. Sobie zrobię kawę, śniadanie. I tak byśmy zaczynali ten wtorek. Spokojnie, to nie awaria. Muszę płyn do spryskiwaczy doleć, bo pogoda taka ni chuj ni w oko. Jestem na Warszawie, tutaj za Brwinowem. Na Brwinowej właściwie. I tak, to jest ostatni tydzień z naszą Renatą. Będę zabierał wszystkie swoje rzeczy. Kończymy przygody z tą pizdą. Z tą pizdą. Kończymy przygody z tą pizdą niestety. Albo istety. Mam zajebistą ofertę pracy. Stałe firmy, stałe ładunki. Często się jeździ jakby w podwójnej obsadzie na dwa auta do jednej firmy. Razem kręci się pauzę i po prostu jest fajnie robota ułożona. I praktycznie co drugi dzień w domu. Więcej czasu jest się w domu niż na busie. Ale mniej możliwości na przykład, tak? Nie pojeżdżę sobie po galeriach, nie pozwiedzam sobie miast. Latem nie pojeżdżę sobie po Wrocławiu cały dzień rowerem. Ale trochę lepsze pieniądze. Nie o wiele, ale lepsze. Z koleżką się znam bardzo długo. Wprowadzi mnie w temat tydzień. Pierwszy tydzień pojeżdżę z nim. Pokaże mi, jakie firmy jeżdżą, jak jeżdżą, co, gdzie i jak. Tydzień przyuczenia i później będziemy działać sami. W sobotę jeszcze wrzucę film, jak zdajemy busika. Do garażu sobie podjadę, wyjebię wszystkie rzeczy. I tak, będziemy dolewać sobie płyn do spryskiwaczy, chujowe dojście. Niemożliwe jest, żeby nie rozlać. Ale ten silnik jakiś kurwa olejem pluje. I tak, będziemy zaczynać przygodę na tirze, <coughs> na zestawach. Czas na zmiany. W zimę nie chciałem zaczynać, w zimę postanowiłem, że nie będę zaczynał, ale co to za zima? Jeszcze może dojebie. Na razie nic nie dojebało. W Gostyniu na około 13 czasu jest. Na tą chwilę pokazuje mi, że będę na 12, także sobie jeszcze jedną kawkę zrobię, bo dochodzi 10. Na spokojnie. No i dojechaliśmy i ruszamy do Mana Helmana w Gostyniu. No i widzicie, przyjechałem około południa. Puściutko, nikogo nie ma. Rampa wolna. Jak zawsze szybko poszło.
Jedziemy na plewiska. Kurde, ale pałac tu jest. Między Gostyniem a drogą na plewiska. Pany. Wielki w chuj. No i ja już po rozładunku na magazynach Panatoniego. Kiedyś tutaj byłem w tym, tam akurat jeszcze rampa otwarta. W T3. Brama, nie rampa. Póki zadzwonię do bossa, zrobimy sobie kawkę najpierw w pierwszej kolejności. I zobaczymy, jaki plan dalej. Jestem już pusty. Nie wiem, czy gdzieś będę jechał stąd, czy nie. Ogólnie powiem wam, że jestem głodny. Zaraz jeszcze muszę za jakieś jedzonko się wziąć. W brzuszku burczy. Może się nie wyleje. Jadę do Auchana. Tutaj obok. W ogóle będę tutaj wracał, bo tutaj jest zajebisty parking na nockę. Taki z boczku. Elegancki. Jadę do Oszołoma. Kupię sobie coś na kolację, bo ja już tutaj zostaję, już ja nigdzie dzisiaj nie jadę. Także jedziemy po kolacyjkę, zajrzymy do Actiona, bo tam chciałem jedną rzecz zobaczyć, ciekawe czy ona będzie. Kurwa, pod prąd bym podjechał. O, dziurawo, dziurawo. Zaraz będę miał sprzątania jeszcze. Dochodzi 16. Przyjechałem sobie tutaj pod te Panattoni na plewiskach. Na kolację będę jadł śniadanie. Czasem tak bywa, ale no nic. Kiblujemy tutaj do jutra, pewnie do jakiejś 10, 11. Także jest laba. Jeszcze nawet się nie rozebrałem z tego Auchana. Wczoraj było jazdy 15, prawie 16 godzin, więc dzisiaj trzeba odpocząć. Trzeba zjeść sobie posiłek cieplutki. Nie było kurde mojej zupki. Wziąłem gorący kubek. Także zjem sobie gorący kubek. <coughs> Do tego ugotuję sobie paróweczki. Zrobię z 3 kanapeczki i będziemy się relaksować, korzystać, że mamy wolne. Parking przy Panatonim, nie? Normalny boczny parking przy polu. Zajebista miejscówka. Drugi raz tutaj śpię. Albo i trzeci. Dla mnie kurwa bajka i zawsze tu jest miejsce. Tylko kurestwo jest polskich tirowców. Patrzcie co tu się odpierdala.
Jest tak najebany butelek. Kurwa. Nie możesz, chuju ty, kurwa, tej butelki zgnieść i do śmietnika wyjebać sobie. Aj, kurwa. Byłem tam. Byłem tu. Byłem tam. Dochodzi 12. A ja mam jechać na Wrocław. Jakieś dwie palety do załadunku będą. I pewnie kiblowanie znowu na Wrocławiu dzisiaj. Bo raczej bez żadnego ciśnienia. Jest także jutro, podejrzewam, takie mnie domysły chodzą, że nigdzie już dzisiaj dalej nie pojadę. No i jestem już po załadunku we Wrocławiu. Ładowałem się w Ultimo, co ostatnio tutaj nockę miałem. Także jedziemy. Dostałem info, że jeszcze będzie do zabierania InTime. Pewnie to będzie wojsko w Ruklach, ale nie jestem pewien i chyba dopiero jutro ten załadunek będzie. No zaraz będę dzwonił do bossa w ogóle się dowiadywał, bo coś z tego wychodzi, że to chyba jutro. Podjechałem na taki pasaż. Wczoraj nocka była w Poznaniu. Dzisiaj nocka będzie we Wrocławiu. Rano mam załadunek o 8 w tym InTime. Stoję koło niego może z 2-3 km. Tu widziałem Actiona. Idę zobaczyć słuchawkę do ucha, taką normalną do telefonu, bo te kurwa inne to bez sensu są. No. Widziałem KFC, to zajdę sobie jakiegoś Bismarta walę. Ja już po załadunku we Wrocławiu, w InTime. Byłem tutaj w portierni, zrobiłem sobie kawkę, pogadałem sobie z dziadkiem, właśnie idzie, bo się nie chciało mi rozstawiać sprzętu. A i tak miałem tutaj czekać do 10, jest 10. Miałem telefon, żeby wracać, to myślę. A idę sobie kawę zrobię, pogadam. No i pogadaliśmy, jak to w Polsce jest chujowo, dorabia sobie do emerytury, bo niestety jest taka emerytura ciężka, że trzeba dorabiać. Szkoda się trochę dziadka zrobiła, ale no nic. Takie są realia, niestety. Załadowałem jedną paletę, jeszcze w Warszawie chyba od Darka Lewarka będę zabierał jedną paletę. Na tą chwilę mam dwa rozładunki na Litwie i prawdopodobnie będę miał trzy. I byśmy kończyli ten tydzień w trasie. Za bardzo nie było co nagrywać we wtorek, w środę, bo większość to przestałem. Większość nie było co nagrywać, ale no nic. Teraz jest co nagrywać, bo wracamy. Jedziemy sobie, zatankujemy się w Oleśnicy i będziemy lecieć. Ja już po tankowaniu w Eurotanku. Nawet nie wiedziałem, że takie kanapeczki mają. Ale buła, kurwa. Jadę opierdolę. 8 zł. No to kurczę, jakby to nie wziąć takiej kanapy. Powiem wam, że opierdalam tą kanapkę. I jest zajebista. Z papryką, ogórek, pomidor, sałata, mięsko.
Jakieś sosiki dwa różne. Elegancka kanapka, polecam. W Oleśnicy. Cieśla 50, zapraszam. <laughs> Nie można kurwa na tych busach normalnie jechać w stronę domu. Ile ja wyjechałem od tej Oleśnicy? Tam idzie SK już w stronę Warszawy. Ale weź się przytrzymaj, może do Wrocławia wrócisz, bo we Wrocławiu jakaś jedna paczka jeszcze będzie. Ale na razie poczekaj, bo jeszcze nie ma. Kurwa mać! Ale napierdala. Wyszedłem wcześniej trochę, bo podejrzewam, że zaraz budzisko to będzie stało. Taki gruby śnieg pada. Chcę chociaż 5 minut wcześniej zajechać na tą granicę, żeby w jakiś korek się nie wyjebać. Ua, ostatni dzień w trasie. Pany i panewki. Będziemy kończyć karierę. Jeszcze nie wiem, co dzisiaj z tym busem, czy mnie boss będzie odwoził z Sejn, czy jak. Ale no nie wiem, zobaczymy, czy że wrócę do Suwałk, najwyżej później on przyjedzie po niego. Powiem wam, że jak czystego go wziąłem, to ja czystego chcę go oddać. Tylko że u nas na to nie patrzy i ma wyjebane. Czy ty masz gówno na środku nasrane? Czy nie, to na to nie patrzy. Zatankowałem się wczoraj w Transbudzie, paliwka jest. Można zapierdalać traskę. A kurwa. Lód na szybie. No i jesteśmy po pierwszym rozładunku przed Kownem. Robił tutaj łodzie. Z tego InTime'a przywieźliśmy jakieś części. Silnik chyba. Fajnie by się pogadało z chłopem po angielsku. Prosty angielski zna, taki jak ja znam. Się dogadaliśmy. Wytłumaczyłem, że drugi kierowca też wiezie to samo i będzie nie wiem kiedy. <laughs> Bo się pytał, czemu tu są dwie palety, ja mam jedną. No i jedziemy do Freora. No i mamy Freora zrzuconego. Jedziemy teraz na transpedycję. Nie wiem, czy to będzie szybko, czy nie, tam różnie bywa. Od 10 minut po 2 godziny. Także zależy, jak się ustrzeli tam. Wiada, wiada, co nam pan nie nada, to będzie wiada. Kupiłem sobie dwie paczuszki tych Chesterfieldów cygaretek. 17 cygaret. Myślę, może nie będzie już okazji zajechać tutaj. Ja wiem, że tutaj na 100% są. Bo ostatnio zajeżdżałem gdzieś, to nie było. Że tutaj w rejonie Wilna one były. Po przeliczeniu, po przewalutowaniu 23 zł za dwie paczki. No i palenia jest prawie na tydzień, bo ja taką paczkę to palę 3 dni. A normalną paczkę papierosów to ja palę jeden dzień. Także jakaś tam oszczędność na fajeczkach jest, jakby nie było. Jestem na Dzikusie, gdzie kręciłem dla was pierwszego vloga z busiarstwa.
Dzisiaj żegnamy się z Renatką. Ostatni dzień jestem w trasie. Jeszcze czekam, bo chyba coś z Kowna dla chłopaków będę zabierał, ale jeszcze nie wiadomo, temat do potwierdzenia. A korzystając z chwili czasu, mając tam chwilę, zacznę go sprzątać, zacznę pakować swoje jakieś tam graty w reklamówki, bo jeszcze nie wiem, czy ja zostawiam busa w Sejnach i szefu mnie będzie odwoził, czy po prostu wrócę jeszcze busem na Suwałki. Tego nie wiem, ale wezmę już sobie, posprzątam go trochę, popakuję te swoje graty. Wczoraj zaniosłem kołdrę, poduszki, pościel ogólnie całą zabrałem. No i zostały graty do zabrania ze schowków, no i z tych pufek, co są. Jadę do Sejn, zdać papiery, się rozliczyć. Busa jeszcze zostawiam, bo wracam nim do Suwałk, do domu. Jutro będę w nim ogarniał, zabierał swoje wszystkie rzeczy. Posprzątam, żeby dla nowego kierowcy przyjemnie zaczęło się jeździć. Jeszcze nie wiem, kto tym będzie jeździł, ale niech ma. Dostałem czystego, oddaję czystego. Jestem przed Alitusem, jeszcze godzinkę, o półtorej mam do Sejn. I byśmy kończyli ten ostatni tydzień w trasie na busie. W poniedziałek witamy ciężarówki. Jeszcze jutro nagram filmik ze sprzątania. Jak ogarniam tą pizdę. Pizda ze względu, bo na masce ma pizdę. I tak byśmy kończyli ten tydzień w trasie. Ostatnia trasa busiarza. Zaczynamy ciężarówki. Trochę przyjebało śniegiem, ale wiedziałem, że jak będę chciał zacząć jeździć ciężarówką, to przyjebie. Kończymy ten tydzień. Do następnego.